Dzień dobry, witam na kanale, jestem Kamil. W dzisiejszym odcinku rozbieramy drugi silnik. Przyniosłem go z kolegą i zaraz się za to zabierzemy. Dobra, co my tu mamy? To jest B M W, silnik B M W oczywiście i to jest N czterdzieści sześć B dwadzieścia. E, ma uszkodzone tutaj, nie wiem jak to się nazywa nawet, jak mam być szczery. E, tutaj na tym leży wałek i wałek się kręci. Problem jest taki, to jest wałek z tego silnika dosłownie, o. E, samochód jechał do mnie na diagnozę, y, i wałek pękł na pół, silnik zgasł i już nie odpalił. E, zrobienie tego, naprawienie tego uszkodzenia w głowicy jest możliwe, bo praktycznie wszystko jest możliwe, trzeba tylko zapłacić bardzo duże pieniądze i nikt tego nie chce robić, bo to się nie opłaca. E, nie dziwię się. Sama naprawa tego kosztowałaby kilka tysięcy, naprawa tej głowicy, a drugą mamy tam. Tu jest głowica z silnika N czterdzieści dwa B osiemnaście. Wczoraj była splanowana. To jest głowica z tego silnika, który rozbierałem w poprzednim odcinku. E, już jest po planowaniu, wszystko jest czyste, teraz tylko ją wystarczy wyczyścić, e, i założyć. Nowa uszczelka będzie za parę dni i nowe śruby do, y, głowicy też będą za parę dni. Więc teoretycznie tutaj da się wszystko poskładać. Ten wałek już nie będzie używany. E, trochę mu się przyrdzewiało, zresztą trochę jest połamany. E, I dzisiaj, e, trzeba porozbierać wszystko, co jest tutaj. No dobra, nie ma co wzdychać, trzeba się wziąć do roboty. Najpierw... O, dźwigienki.
I get like that. Gal nah play. I get like that. Gal nah play.
I get
Chcę tylko wszystkim przypomnieć, że ten silnik, to znaczy ta głowica to złom, więc jeśli uważacie, że nie powinno się w ten sposób odkręcać, to trudno, to i tak pójdzie na złom. I że w ten sposób się nie rozkręca, mam na myśli właśnie to narzędzie. A dlaczego to robimy? Po pierwsze, za rozkręcenie tego silnika, tej głowicy. Ej, dobra, mam za słabe narzędzie, myślałem, że to da radę. Po pierwsze, rozkręcając to do gołego, mamy możliwość sprzedania głowicy jako czystego aluminium i dostania za nią dużo większych pieniędzy. A to naprawdę po zdjęciu to będą tylko parę rzeczy. A po drugie, to jak założymy na, na, wyrzucamy głowicę i tu mamy nową dobrą. Więc możemy zrobić z tego silnik. Jakby z tym silnikiem nie było żadnych problemów poza y, tym, że zgasł. A problem wziął się stąd, że y, silnik był, był w nim robiony rozrząd i właściciel mi powiedział, że po wymianie rozrządu były, zaczęło się dziwne dźwięki wydobywać z silnika. E, po moim, jakby tam to, to było dosyć daleko, więc jechali tu na diagnozę sprawdzić, natomiast y, moim pomysłem pierwszym było to, że nie była zdejmowana miska olejowa, nie było sprawdzone, czy ślizgi nie wyszły całe i one zapchały to. O, i tu nawet jest fragment czegoś. A w środku są y, uszkodzone elementy rozrządu i to jest y, smok oleju, który nie dawał, y, był lekko przytkany, nie dawało to wystarczająco dużo oleju na silnik, przez co Przegrzał się, nie było smarowania i pękł wałek. I tyle. Wystarczyło zdjąć miskę olejową i silnik byłby cały, a tak to klient musiał kupić sobie drugi silnik, e, musiał mieć wymieniony ten silnik, ogarnięty i tak dalej, i tak dalej. Więc dało się tego bardzo łatwo uniknąć, ale zgodnie z informacjami, jakie przekazał później temu klientowi tamten mechanik, e, instrukcja serwisowa nie wspomina żadnego zdejmowania miski olejowej w trakcie wymiany rozrządu, więc tego nie zrobił, bo tego nie trzeba zrobić. A to, że nie wyjął całego rozrządu, to już nie jest jego problem. W tej chwili mamy silnik już przygotowany na... no nie, no nie przygotowany. Wszystko, co ma być rozkręc- odkręcone, jest odkręcone, już nic więcej stąd się nie wykręca. W tej chwili już moglibyśmy to wyczyścić i założyć głowicę. To, co zrobimy, to obrócimy sobie ten silnik, podstawimy tamtą michę, żeby wylały się wszystkie oleje, płyny i tak dalej. I zobaczę tam od spodu, jak mam być szczery, kompletnie nie pamiętam, co tam się dzieje, więc zajrzymy od spodu, w jakim stanie to wszystko jest. Natomiast jeśli chodzi o gładź cylindrów, piękna, jeszcze widać te fabryczne ślady po honowaniu. Nie ma tutaj żadnych ubytków, żadnych przedmuchów, nie było wi- nie widać, żeby były czy cokolwiek. Silnik by jeździł i jeździł. Zresztą on nie miał jakiegoś bardzo dużego przebiegu, bo to jest z samochodu, już nie pamiętam który rocznik, ale taki, to było E osiemdziesiąt siedem chyba. I teraz tutaj będzie widać, jak się ta silniczka o, wytrzeszczyła. To Właściwie gdyby nie to, że nie, nie zamówiłem odpowiednio wcześnie części, to mm, można byłoby składać ten silnik, bo tutaj naprawdę nie ma dużo roboty. E, potrzebuję rozrząd, e, potrzebuję właśnie smoka oleju, uszczelkę pod głowicę i śruby i to wszystko. I, i silnik będzie złożony i można coś z nim kombinować, czy go sprzedam, czy go wrzucę do jednego samochodu, zobaczymy, ale na pewno mam możliwość zrobienia cokolwiek z nim, a elementy, które mi są niepotrzebne, jak na przykład ta głowica, pójdą na śmietnik. I w tej chwili właśnie rozbiorę do końca głowicę, po to, żeby zostało samo aluminium, żebym mógł e, oddać to na złom jako aluminium, bo zajmie mi to chwilę, którą akurat mam wolną w tej chwili.
I zamiast siedzieć i oglądać różne TikToki, shorty i inne rolki, to mogę zrobić coś pożytecznego. <laughs> Ale rozmontowane. To nie jest jakoś... Olejemy to. Już trudno, albo przejdzie, albo nie. I tak jeśli się znają na złomie, to powiedzą, a gniazda zaworowe to z czego są? Nie ma. Patrzę na zawory i się zastanawiam, czy nie zrobić z nich jakiegoś bryloczka, czy coś. E, nie mam pojęcia, jak bym miał to zrobić. Ale nawet spoko by był taki breloczek do kluczy. Wszystko, co możemy zrobić z tym silnikiem w sumie. Teraz trzeba czekać na części i go złożyć, a jak będzie złożony, to go umyć i jak się go umyje, to, to go wstawić do jakiegoś samochodu do odpalenia. No. Hm. To myślę. Najgorsze jest to, że to jest drugi silnik. Jakby w poprzednim odcinku rozebrałem jeden, w tym rozebrałem drugi. E, rozebrałem dwa silniki, które leżały u mnie jakiś czas i po prostu zajmują miejsce. No jeden cały czas wisiał na y, stojaku, a drugi leżał w innym garażu. I leży to i leży, zajmuje miejsce, człowiek się dosłownie może o to potknąć. A mogę to nawet najlepiej lepiej już jest oddać na złom, niż nic z tym nie robić, więc stwierdziłem, że albo coś z tym robię, albo oddaję na złom. I stąd w ogóle ten odcinek. W tym odcinku też będzie składanie tego silnika, więc nie kończymy, tylko przenosimy się w przyszłości za chwilę. Zachęcam do subskrypcji i widzimy się, ja się, ja, ja się z wami widzę za jakiś czas, a wy mnie widzicie za parę sekund. Lecimy.
Tu go widać w kąciku. Pyk. Ja sobie stanę tu. E, tyle. W zasadzie silnik jest odbudowany, nie jest idealnie skończony, nie mam wszystkich uszczelek, nie będę wkładać czujników na chwilę obecną i jeżeli ten silnik pójdzie na podmiankę do jakiegokolwiek samochodu, to wtedy wyciągam uszczelki z tamtego, czy czujniki, czy wszystko i wkładam do tego, więc nie ma tu żadnego problemu. Rozrząd złożony, jest nowy rozrząd, nowa uszczelka pod głowicą, nowa uszczelka miski olejowej, silnik skręcony, kręci się, nie blokuje, wsadzić do auta i odpalić. Nie było to robione jakoś profesjonalnie, ani nic w tym stylu, nie mam żadnego sterylnego pokoju, w którym wszystko dokładnie wymyję i tak dalej, ale większość takich napraw wygląda w ten sposób. Bądźmy szczerzy, jeżeli ktoś czuje się na siłach zrobić coś takiego i robi to w takich warunkach jak mam ja, nie jest to nic profesjonalnego. Jeżeli przyjechałby klient i poprosił o taką odbudowę, to wszystko by poszło do warsztatu, który ma myjkę, żeby mi to wszystko wymyli i dopiero bym to składał, ale jak robię to na własne potrzeby, ten silnik prawdopodobnie będzie opalany. Nic nie zapowiadam, nic nie zapowiadam. Um, cóż jeszcze mogę powiedzieć? N czterdzieści sześć i N czterdzieści dwa robi się identycznie. I tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. I zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz. Nakrzyczcie, że powinienem zrobić to inaczej, tyle piachu jest w silniku i o Boże, ale to będzie straszne. Kogo to obchodzi? <laughs> To, bądźmy... To nie jest warsztat, w którym robię to wszystko profesjonalnie. W sensie są rzeczy, które robię dla ludzi, można przyjechać i coś tam naprawię przy samochodzie i wtedy zupełnie inaczej to wszystko wygląda, wszystko sprzątam przed przyjęciem samochodu, ale jak robię dla siebie, tak jak mówię, w tej chwili bawię się bardziej blacharką, więc będzie zawsze syf. Dobra, lecimy, widzimy się w następnym, trzymajcie się, hej!